Widzowie, czy wy to widzicie? Czy wy widzicie, gdzie się aktualnie ja znalazłem? Pod ostatnim filmem, gdzie zmieniłem Source'a na Global Offensive, jeden z widzów napisał, że mam zagrać w Counter Strike Restored. Jest to projekt, który przywraca starego, dobrego Counter Strike'a. No i nie mogło się obyć bez po prostu zagrania. Jak widzicie, no kurde, wygląda to bardzo dobrze. Wygląda to bardzo dobrze. Dostaliśmy jakieś itemki. Okej, mamy tu nasze skiny w ogóle. No wygląda to pięknie, no wygląda to naprawdę pięknie, widzowie. Sprawdzimy sobie oczywiście. Najpierw tutaj, że tak powiem, gierkę z botem, także offline with bot. Zobaczymy, jak to chodzi, jak to w ogóle wygląda. W ogóle te mapy, patrzcie, co my tu mamy. Jezus, czuję się, jakbym naprawdę... Wow, pięknie to wygląda. Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy Inferno. Zagrajmy na easy boty. O, ale ten loading screen stary. Jezus. Ej, dobra. Zaraz oczywiście zagramy sobie też na matchmakingu takim zwykłym, bo jest takie coś, widzowie. Jest matchmaking normalnie na Discordzie tego, tego projektu, więc tam zagramy sobie również na ludzi, ale najpierw zobaczymy, jak to wygląda movementowo. Okej, nie mam binda na bind, held down plus jump. Proszę. O, ale heady. O, ale tu chodzi. No dobra, widzowie, no dobra. Autentycznie jestem szczerze pod wrażeniem. <laughs> Jestem szczerze pod wrażeniem tego, co tu się dzieje. Zobaczmy kałacha. Jezus, ten stary... What? To pamięta tą starą tabelę. Autentycznie jestem serio pod wrażeniem tego, jak to wygląda tutaj, nie? Troszkę dźwięk mam chyba spóźniony. Jest to problem niestety tego, tej modyfikacji tej wersji gry. Nie jestem w stanie, że tak powiem, jakoś tego fixnąć, więc jeśli będą opóźnione dźwięki, to przepraszam, widzowie. Mam nadzieję, że was to nie będzie irytować. Dobra, ale ja chyba zaraz wychodzę z botów i po prostu gramy normalny matchmaking, nie? Zagramy jeszcze jedną rundę, widzowie, i wracamy. Może nawet nie wracamy, a przechodzimy do prawdziwego matchmakingu na tej wersji C S A. Już pierwsze wrażenie mamy zaliczone. Zostało teraz tylko porozwalać ziutków, co nie? Stary banan. Dobra. Ej, naprawdę, to wygląda bardzo dobrze. To wygląda świetnie wręcz. Zobaczmy, jak wygląda smoke. Okej. Jak wygląda molo? Tak jak powinno wyglądać. Okej. Dobra, widzowie, no nie, dobra, lecimy po prostu grać, lecimy już na matchmaking, zagram sobie matchmakinga pierwszego. A w międzyczasie polecam wam wejść na stronę C S G O Skins, czyli stronę do otwierania skrzynek, gdzie z kodem BARTI otrzymacie dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote dziesięć groszy dla nowych użytkowników na start. Na stronie trwa aktualnie event Pool Party, który wprowadza pięć nowych skrzynek. Dodatkowo przy otwieraniu skrzynek zdobywacie punkty, które możecie wydać na ustrzelenie skina albo na wyhandlowanie ich na jakąś losową skórkę. Oprócz tego strona posiada bardzo dużą liczbę skrzynek, w tym nawet te darmowe. Codziennie oraz co tydzień odbywają się również giveawaye na skiny, więc polecam serdecznie na nie wejść. A jeśli to dla was za mało, to znajdziecie tu również Case Battle oraz Skin Exchanger. Pamiętajcie, kod BARTI, a my wróćmy do odcinka. Konektujemy się na serwer, jak na Faceicie, dosłownie jak na Faceicie i gramy Miraża. Dobra, widzowie, to będzie pogrom niesamowity, naprawdę, to będzie jeden z większych pogromów. I nie mogę się doczekać zagrać pierwszego swojego rankeda W starej wersji C S A. Naprawdę, to będzie coś po prostu niesamowitego, czego, na co nie mogę się po prostu doczekać. No nie mogę się doczekać tego. Jestem po prostu tak podekscytowany faktem, że coś takiego w tym momencie powstaje. Okej, tu można tylko jedną M-kę wybrać. Dobra, to wybrałem sobie akurat A cztery. Można wybrać sobie kosę? Proste. Widzowie, Butterfly. O, ale będziemy gierczyć. No co mogę wam powiedzieć, widzowie? Chodźcie na Discorda, którego wam podlinkuję oczywiście. Musicie tam zaaplikować. Aplikacje są codziennie od szesnastej do siedemnastej i po prostu gramy. Na streamach, widzowie, które będą niedługo, znaczy są cały czas. Na po prostu najbliższych streamach będziemy napieprzeć w tego C S A. Wydaje mi się, że w dupie z C S-em dwójką. <laughs> Naprawdę W S działa? Nie gadaj, że W S działa. O kurwa. Nie gadaj. Ej, dobra, widzowie, co to jest?
Um.
Możemy sobie wybierać, widzowie, nawet kosy. Blue Steel, tak?
Wait, do I can I do knife skins through the W S thing?
Yes, you can. Case Hardened mamy, widzowie. Bierzemy Case Hardena. Yo. Tutaj wszyscy się jarają po prostu tym, co tu się dzieje.
The N nine bayonet pair. It's actually kind of cool.
I mi się wydaje, widzowie, że kurde, naprawdę będziemy tutaj sobie gierczyć.
G G guys, G G guys. Wait, it's good game.
Good luck, have fun, guys.
G G, bro.
Nie gadajcie, że po prostu przez to, że nie mieliśmy całej piątki, się wywaliło. Dobra, wrócę do was, widzowie, jak już będziemy mieć pełny mecz. Dobra, widzowie, lecimy. Good luck, have fun, guys. Lecimy, widzowie, match starting. Gramy matchmakinga. Kosówka jako pierwsza. Widzowie, gramy jak ze starych czasów C S A. Się zaraz, kurwa, zesram ze szczęścia chyba, naprawdę. Pyk, mamy dwójeczkę. Nice. Nice. W końcu po kosówce przyszedł czas na pierwszą rundę. Aj, dobra, ale pierwszego fraga zdobyliśmy. Było blisko, było blisko, kurde, ale to dobrze chodzi. No i niestety, przegraliśmy. O, jestem ciekawy, czy uda mi się dzisiaj jakieś ładne fragi tutaj zrobić. To jest sto dwadzieścia osiem tick rate serwer, lepiej niż w C S dwa. Okej, już zraszowali. O, headshot. Ajajaj. Dwa fragi są. Niestety zostajemy w ciry. No bo niestety dwa razy eko graliśmy i chyba będziemy musieli zagrać trzeci raz eko. I chyba tak zrobimy. Także jeszcze trzeci raz deagle. No i co? No i wydaje mi się, że będziemy w stanie ładnie tutaj wygrać yy, już następne rundy. Ale dwa fragi się udały. Więc to jest najważniejsze. Mamy. Nice. trzy A P, ale fart.
Dobra.
Graliśmy pierwszą rundę, mówiłem, że tak będzie. No i co, może jakaś A W P-ka? No A W P-kę mamy, dwie mamy. Dobra, to zagramy yy, na dwie, nie, nie będę tutaj yy, dokupywał. Yy, from underground.
Nice, ładnie, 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 ładnie. Dobra, ja sobie wezmę karambita, widzowie. Bierzemy sobie karambola. Ja pierdolę. Co, szukamy fejda, co? Jakiegoś? Czy ja znajdę jakiegoś fejda? Crimson Web? <gasps> Tak. Aj, no jeszcze jeden, jeszcze jeden mit. Dobra, bo się z, teraz skinami zacząłem bawić zamiast tej grać. Ogólnie troszkę ping tutaj jest duży, nie ukrywam, jak dla mnie. Ale oprócz tego idzie nam całkiem, całkiem w porządku. No mam statystyki pięć pięć, więc w sumie wychodzimy na zero cały czas, czyli zabijamy jednego i giniemy. Mam to. Ładnie, pięknie, M V P pierwsze mamy. No kurde, czuję się jak za dawnych lat, czy może skill już nie ten co kiedyś. Kiedyś to się naprawdę zagrywało w tego C S a. Oj, naprawdę, naprawdę dużo. Kwestia może po prostu pingu, przyzwyczajenia.
Defuse, defuse, defuse.
Ja, ja. Ten stary defusing, ja pierdzielę, nice. Ciśniemy, widzowie, co prawda nie zabrałem dużo dzisiaj, e, dzisiaj, <laughs> nie zabrałem dużo w tej rundzie damage'a, ale to nie zmienia faktu, widzowie, że wygrywamy i to jest w tym wszystkim najważniejsze. No co? On przyszedł na C T tak dalej? Mmm, zrąbałem. No cóż, czasami tak jest, widzowie, czasami tak jest, ale nie przejmujemy się tym, po prostu ciśniemy dalej. Czy stać nas na A W P? Niby nas stać, ale nie chcę tutaj yy, w sumie tym grać. No ping jest niestety, kurde, troszkę niestabilny tutaj. To jest ten minus, co nie zmienia faktu to, że fajnie się gra, naprawdę. Gra się bardzo przyjemnie. Kurde, nie skontrolowałem spraya zemki, ale mamy asystę przynajmniej i fraga jednego. Mm, nie no, zesrałem, zesrałem tą rundę teraz. Ej, dobra, nie idzie mi tak bardzo dobrze, jak myślałem, że będzie mi szło. Co? Co to za molo? Ja pierdzielę. Już plant na B był, ale starałem się robić cokolwiek po prostu. Kurde. No idzie średnio, nie ukrywam. Trzeba było coś tutaj przycisnąć lepiej, ale nie jestem w stanie chyba. Chyba ten ping po prostu strasznie utrudnia mi cokolwiek. Plus to opóźnienie dźwięku. Jestem ciekawy, czy nagranie też to aż tak słychać.
Ładnie. Dobra, no tutaj co, trzy kile, tak? Dobrze policzyłem? Dwa, dwa kile. Ale tu nie ma ławeczki, tu już się nie da wskoczyć. A ja obsrany byłem wcześniej, że o, zaraz mnie zabiją, bo wskoczą mi przez okno. Szkoda, że pierwsza gierka niestety wygląda w taki sposób, jak wygląda tutaj na tym trybie, że no niestety dwie osoby opuściły grę i gramy tak naprawdę na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co? Gramy na sześciu? Dziwne. Szkoda, że tak to wygląda. No nie zmienia to faktu, że kurde gra się przyjemniej. Niestety też szkoda, że pierwszą gierkę przegramy. Aj, no piętnaście pięć widzowie, piętnaście pięć. Aha, no co to ma być? Nie, dobra. Tu już ping, tu już w ogóle to, że gramy na sześciu. Co tu się w ogóle odwaliło w tym momencie? No cóż, widzowie, no niestety pierwsza przegrana moja na tym, w cudzysłowie, trybie, powrocie tym wielkim do C S G O. Jest tu kilka bolączek, między innymi ping, między innymi opóźniony dźwięk, ale uważam, że oprócz tego gra się naprawdę przyjemnie, jest to coś, co na pewno będzie się rozwijać i będzie zajebistą odskocznią dla C S A dwa. A wy, jeśli macie, widzowie, jeszcze jakieś propozycje co do być może nowych y, odcinków, być może innych takich projektów macie gdzieś, nie wiem, podlinkowane, być może słyszeliście o czymś takim, oczywiście linkujcie w komentarzach, piszcie propozycje, zostawcie suba, zostawcie lajka. No i co? Czekamy na ten koniec rundy i wydaje mi się, że, że po prostu to tyle, widzowie, no. Ja się z wami już żegnam, bo jestem pewny, że i tak to przegramy. No, tak jak mówiłem. Także co? Trzymajcie się i cześć!